Naleśniki ze szpinakiem i serem. Przygotowanie rozpoczynam od zrobienia ciasta na naleśniki. Do wysokiej miski dodaję jajko, doprawiam odrobiną soli, później wsypuję cukier i chwilę energicznie roztrzepuję. Teraz wlewam mleko i wodę. Następnie wsypuję mąkę. Całość dokładnie mieszam, aż masa będzie jednolita. Gotowe ciasto odstawiam na chwilę, aby się ustało, a w międzyczasie przygotowuję cebulkę do farszu. Pokrojoną cebulkę przekładam na rozgrzaną patelnię z masłem, doprawiam solą i smażę na małym ogniu pod przykryciem, aż się zarumieni. Teraz przechodzę do smażenia naleśników. Dno rozgrzanej patelni smaruję ręcznikiem papierowym namoczonym w oleju, następnie chochlą wlewam ciasto i równomiernie rozprowadzam cienką warstwę. Naleśniki smażę krótko, aby nie były bardzo spieczone. Gdy tylko zacznie się rumienić, odwracam na drugą stronę, a po chwili przekładam na talerz. Teraz przygotowuję farsz. Do miski wrzucam twaróg i rozdrabniam go widelcem. Po chwili dodaję odcedzony, rozdrobniony szpinak, starty żółty ser oraz podsmażoną wcześniej cebulkę. Całość dokładnie wyrabiam widelcem. Na koniec doprawiam solą, pieprzem oraz czosnkiem granulowanym. Mieszam, a następnie przechodzę do przekładania naleśników. Nabieram całą łyżkę farszu i kładę z jednej strony naleśnika. Teraz ręcznie formuję jednakowej grubości wałek. Boki naleśnika składam do siebie i zwijam w rulon. Czynność tą trzeba robić powoli i starannie, bo od tego zależy, czy naleśniki nam wyjdą.
Na średnio rozgrzany olej układam obok siebie naleśniki. Smażę je na rumiano z każdej strony. Po kilku minutach wyjmuję naleśniki na talerz wyłożony ręcznikami papierowymi i pozostawiam na chwilę, aby ociekły z tłuszczu. Podane prosto z patelni są bardzo chrupiące, a farsz jest kremowy i aromatyczny. Po wystygnięciu są miękkie i delikatne.